10 rzeczy, które powinieneś zrobić, gdy taki typ osoby wejdzie do twojego domu. Niektórym ludziom nie powinno się w ogóle pozwalać przejść przez drzwi. Niektórzy ludzie noszą w sobie tak gęstą energię, tak destrukcyjne zachowania, że gdy tylko przekroczą próg domu, zaczynają niszczyć harmonię otoczenia, niczym niewidzialna trucizna rozprzestrzeniająca się po każdym pomieszczeniu. Nie muszą podnosić głosu, tłuc przedmiotów ani urządzać awantur. Wystarczy, że są. Obserwują, oceniają, po cichu manipulują, nastawiają ludzi przeciwko sobie i z uśmiechem na twarzy sieją niezgodę. A najgorsze, często udają przyjaznych gości, życzliwych krewnych, a nawet kogoś, kto po prostu chce pomóc. Ale pod maską kryją niebezpieczne intencje. Jung powiedział, że zło nie jest czymś zewnętrznym, żyje w cieniu psychiki. A jeśli pozwolisz komuś, kto karmi się twoim światłem, wejść do twojej najświętszej przestrzeni, zezwalasz temu cieniowi na zamanifestowanie się w twoim własnym domu. Dlatego dziś odkryjesz 10 niezbędnych działań, które należy podjąć, gdy tylko taka osoba pojawi się w twoim domu. Bo nie wystarczy postrzegać, trzeba działać. Te działania to nie tylko porady, to psychiczne mechanizmy obronne. To niewidzialne bariery, które musisz aktywować, aby chronić swoją energię, rodzinę i spokój ducha. W końcu dom jest odbiciem duszy, a to, kogo do niego wpuścisz, bezpośrednio wpływa na to, kim jesteś i kim się stajesz. Zanim zaczniemy, upewnij się, że kliknąłeś już „lubię to”, jeśli jesteś dobrym człowiekiem, który nienawidzi ludzkiej niegodziwości. I jeśli chcesz, skomentuj. Kto sieje niegodziwość, będzie zbierał cierpienie. Teraz pokażę ci, co powinieneś zrobić jako pierwsze, gdy zauważysz toksyczną osobę w swoim domu. Najpierw porozmawiajmy o tym. Numer 1. Osoba zazdrosna. Ilekroć zauważysz w domu osobę zazdrosną, zwróć na nią szczególną uwagę. Ten rodzaj energii jest cichy, ale destrukcyjny. Nie pojawia się krzycząc ani robiąc sceny. Pojawia się wpatrując się nadmiernie, zauważając wszystko, oferując wymuszone komplementy lub subtelne sformułowania w rodzaju „wow, dobrze ci idzie, co?” Według Carla Junga takie zachowanie wynika z głębokiego oderwania od własnej wartości. Zamiast dążyć do rozwoju, taka osoba woli umniejszać wspaniałość innych. Jeśli obecność tej osoby jest nieunikniona, nigdy nie pozwalaj jej swobodnie poruszać się po pokojach. Im więcej chodzi, tym więcej chłonie.
Zamknij drzwi, skieruj rozmowę do konkretnego miejsca i, jeśli to możliwe, elegancko skróć wizytę. Ale jeśli nie możesz tego zrobić, działaj strategicznie, kontroluj to, co ujawniasz. Unikaj ujawniania swoich planów, zwycięstw, marzeń. Zazdrośni ludzie nie mogą słuchać o postępach, nie życząc sobie, żeby wszystko poszło nie tak. I oto sedno sprawy. Odwróć sytuację psychologicznie, zadawaj pytania, pytaj o jej życie, o to, co robiła, o jej ostatnie doświadczenia. To zmusi jej umysł do skupienia się na sobie, zajmując przestrzeń mentalną, którą w przeciwnym razie wykorzystywałaby do emitowania negatywnej energii. Nie zmienisz jej natury, ale możesz ograniczyć szkody, jakie wyrządza w twojej przestrzeni. Numer 2. Osoba plotkująca. Kiedy ktoś zaczyna wrzucać do twojego domu masę plotek, podnieś alarm. Plotka to wirus społeczny. Rozprzestrzenia się szybko, infekuje umysł i, jak mawiał Jung, zdradza więcej o osobie, która ją rozgłasza, niż o jej adresacie. Osoby plotkujące mają ciągłą potrzebę odwracania uwagi od siebie, wytykając błędy innych, aby uniknąć konfrontacji z własnymi niedociągnięciami. A jeśli słuchasz, stajesz się współwinny, a twój dom staje się sceną emocjonalnego skażenia. Pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, to nie podsycać plotek. Nie śmiej się, nie zgadzaj się, nie zachęcaj do tego. Jeśli to możliwe, delikatnie, ale stanowczo zmień temat. Poruszaj tematy wymagające refleksji, takie jak nowe pomysły, projekty rozwoju osobistego lub ciekawe odkrycia, których dokonałeś ostatnio. Rozmawiaj o książkach, wyciągniętych wnioskach, celach. To rozbraja plotkarski umysł, który nie znajduje miejsca na dalsze sianie zamętu, gdy atmosfera staje się bardziej zniuansowana. A jeśli zauważysz, że jest natarczywa, zadaj pytanie, które przerwie ten cykl. Co przeżywa w środku ta osoba, o której mówisz? To przerwanie sprawia, że mózg przestaje używać autopilota i powoduje dyskomfort, co w tym przypadku jest konieczne. Bo ktokolwiek przynosi plotki do twojego domu, prawdopodobnie odbierze ci również prywatność. Ostatecznie musisz zrozumieć, ktokolwiek mówi ci o innych, będzie mówił o tobie innym. I powiedz mi coś, ile razy zdałeś sobie z tego sprawę za późno? Numer 3. Osoba zraniona. Kiedy ktoś wyraźnie zraniony wchodzi do twojego domu, atmosfera się zmienia. Powietrze staje się ciężkie, nastrój się ochładza, a nawet proste rozmowy wydają się nacechowane ciężarem. Ludzie żywiący głęboką urazę często mówią z ironią, Okazują emocjonalne wyczerpanie lub nieustannie powracają do przeszłości z mieszaniną gniewu i smutku. Jung powiedział, że nierozwiązany ból przemienia się w cień, a ten cień, jeśli nie zostanie zauważony, zaczyna zanieczyszczać wszystko wokół. Oczywiście nie rozwiążesz czyjegoś bólu popołudniową kawą, ale możesz zapobiec rozprzestrzenianiu się tego bólu w domu. Jak? Zachęcając do wybaczania. Nie za pomocą przygotowanych przemówień, ale za pomocą sformułowań, które zasieją nową perspektywę. Powiedz na przykład, czasami wybaczanie dotyczy bardziej nas samych niż drugiej osoby. Albo trzymanie urazy jest jak picie trucizny w nadziei, że druga osoba umrze. To ziarno może nie wykiełkować od razu, ale zapobiega przekształceniu się wizyty w rytuał toksycznych lamentów. Skieruj rozmowę na lżejsze ścieżki, zasugeruj wyjście z kręgu bólu. Jeśli dana osoba upiera się przy rozpamiętywaniu starych ran, okaż empatię, ale nie daj się jej ponieść. Pamiętaj, jesteś strażnikiem energii w swoim domu, a cudze żale pielęgnowane w milczeniu przeradzają się w urazy i brak równowagi w twoim własnym polu emocjonalnym. Numer 4. Osoba kontrolująca. Ten typ osoby wchodzi uśmiechnięty, ale chce dominować nad wszystkim. Tym, co serwujesz, gdzie siedzisz, jak zachowują się twoje dzieci, a nawet nad tym, co powinieneś myśleć. Osoba kontrolująca nigdy nie tylko wydaje opinię. Stara się kształtować otoczenie według własnych upodobań. Carl Jung powiedział, że nadmierna kontrola wynika ze strachu, strachu przed wewnętrznym chaosem, a ci, którym brakuje wewnętrznego porządku, starają się go narzucić na zewnątrz. Jeśli jej na to pozwolisz, przejmie twoją przestrzeń, twoje rozmowy, a nawet twoje decyzje. Co więc zrobić? Wyznacz subtelne, ale jasne granice. Kiedy próbuje coś za ciebie zdecydować, uśmiechnij się i powiedz: tutaj lubimy robić wszystko po swojemu. Jeśli krytykuje twoje wybory, śmiało odpowiedz: to, co nam odpowiada. Nie próbuj konfrontować się z nią bezpośrednio. To podsyca jej grę. Po prostu wzmocnij swój autorytet we własnym domu, spokojnie i stanowczo. Co więcej, nigdy nie pytaj o zdanie kogoś, kto chce wszystko kontrolować. To otwiera mu drogę do wtargnięcia. Utrzymuj przestrzeń pod swoją kontrolą. Jeśli poczuje, że nie może na ciebie wpłynąć, może się od ciebie oddalić, ponieważ osoby kontrolujące nie znoszą sytuacji, w których nie mogą sprawować kontroli. Pomyśl teraz, ile razy czułeś, że ktoś zakłóca twój głos, ale z grzeczności milczałeś. Numer 5. Osoba, która ciągle udaje ofiarę. To jest gość, który zawsze wydaje się cierpieć. Nic nie idzie dobrze, nikt jej nie rozumie, wszyscy ją ranią, wszystko jest trudne.
Na początku czujesz empatię, ale szybko uświadamiasz sobie pewien schemat. Ona nigdy nie bierze odpowiedzialności za nic. Jung uczył nas, że chroniczna ofiara to ktoś, kto odmawia integracji swojego cienia. Zamiast się rozwijać, chowa się w roli ofiary i żąda, aby świat zajął się nią za nią. Jeśli ta osoba jest w twoim domu, nie wpadnij w emocjonalną pułapkę. Słuchaj tak, ale nie angażuj się zbytnio. Unikaj gotowych rozwiązań, przesadnych rad i impulsu, by ją uratować. Zamiast tego skieruj rozmowę z powrotem do niej. Co twoim zdaniem mógłbyś zrobić inaczej następnym razem? To proste pytanie zmienia zasady gry. Wytrąca ją z biernej roli i przywraca jej możliwość działania. Co więcej, jeśli zauważysz, że rozmowa zamienia się w niekończący się cykl narzekań, delikatnie ją przekieruj. Mów o pokonywaniu trudności, inspirujących historiach i działaniach, które zmieniły twoje życie. Ofiara będzie się opierać, ale twój dom nie może stać się sceną czyjegoś użalania się nad sobą. Nie jesteś terapeutą, jesteś gospodarzem i masz prawo chronić emocjonalny klimat swojego domu. Numer 6. Osoba, która konkuruje o uwagę. Czy spotkałeś kiedyś gościa, który zdaje się rywalizować ze wszystkim? Jeśli wspomnisz o jakimś osiągnięciu, powie, że zrobił coś lepszego. Jeśli ktoś cię pochwali, natychmiast przypisuje sobie zasługi. Ten typ osoby nie jest po to, by dzielić się chwilą. Jest po to, by być w centrum uwagi. Jung wyjaśnił, że takie zachowanie wynika z rozdmuchanego ego, które w rzeczywistości skrywa kruche poczucie własnej wartości. W głębi duszy nie czuje się wystarczająco dobry. Na zewnątrz nieustannie musi udowadniać swoją wyższość. Kiedy ta osoba wchodzi do twojego domu, atmosfera wokół niej zaczyna się kręcić. A jeśli nie zdasz sobie z tego sprawy na czas, w końcu będziesz próbował ją zadowolić, wycofasz się, a nawet zwątpisz w swoją wartość. Pierwszą linią obrony jest świadomość. Kiedy próbuje zająć centralne miejsce, nie poddawaj się. Skup się na grupie, komplementuj obecnych, rozdzielaj uwagę. Pokaż, że w twoim domu nie ma głównej gwiazdy. Jest równowaga. Inną strategią jest przełamanie schematu za pomocą nieoczekiwanych pytań. Czego jeszcze nauczyło cię to doświadczenie? To przesuwa punkt ciężkości z ego na treść. A jeśli ona uparcie lśni zbyt mocno, pozwól jej lśnić sama. Twój dom nie jest sceną próżności. To przestrzeń prawdziwej więzi. I powiedz mi szczerze, ile razy czułeś się poniżony przez kogoś takiego, nawet o tym nie wiedząc? Numer 7.
Osoba, która lubi wywoływać zamieszanie. Przybywa z uśmiechem na twarzy, ale po chwili dostrzegasz szkody. Zaczyna nastawiać ludzi przeciwko sobie, siejąc nieufność, podsycając wątpliwości pod maską troski. To sformułowania w rodzaju „zauważyłeś, że ta a ta osoba traktuje cię inaczej?” lub „nie wydaje ci się to dziwne”. Wszystkie w niewinnym tonie, ale niosące ze sobą jad. Jung nazwał to projekcją cienia, gdy ktoś rzutuje na zewnątrz to, czego nie chce dostrzec w sobie. W twoim domu ta osoba stanowi ciche zagrożenie. Nie krzyczy, ale dzieli. Nie bije, ale zanieczyszcza. A kiedy zdasz sobie sprawę, że to robi, subtelnie przerwij ten cykl. Zmień cel, usuń paliwo, mów o jedności, o więziach, o szacunku, doceniaj cechy obecnych osób. Kiedy otoczenie się wzmacnia, intryga traci swoją moc. Po odejściu tej osoby zrób emocjonalne oczyszczenie. Weź głęboki oddech. Przemyśl to, co zostało powiedziane, nie przyswajaj niczego bez zakwestionowania, bo oni chcą siać wojnę tam, gdzie panuje pokój, a jeśli na to pozwolisz, twój dom stanie się polem bitwy. Numer 8. Osoba, która manifestuje swoją agresję, ukrywając ją. Nie krzyczy, ale naciska. Używa sarkazmu jako broni, obnaża cię żartami, krytykuje twoje wybory pod pozorem szczerości. Tacy ludzie nie muszą podnosić głosu, by dominować. Obciążają atmosferę swoją obecnością. Jung powiedział, że bierna agresja ujawnia zranione ego, które próbuje się bronić. Jeśli zauważysz to w swoim domu, nie konfrontuj się z tym bezpośrednio. Zachowaj spokój, bądź stanowczy i, jeśli to konieczne, użyj ciszy jako ochrony. Pokaż postawą i prostymi słowami, że w twoim domu ludzie żyją z szacunkiem, a nie w napięciu. Numer 9. Osoba skrajnie negatywna. Wszystko jest złe. Nic nie jest warte zachodu. Świat jest stracony. Ten typ osoby przekształca każde otoczenie w emocjonalny cmentarz. Według Junga ci, którzy utracili wewnętrzną nadzieję, zaczynają projektować ciemność na wszystko. A ten pesymizm jest zaraźliwy, rozprzestrzenia się jak dym. Jeśli dostanie się do twojego domu, ogranicz czas i przestrzeń. Daj małe wstrząsy rzeczywistości, porozmawiaj o pokonywaniu wyzwań i powiedz lekko: tu, w domu, staramy się skupić na tym, co budujemy. Następnie przewietrz pomieszczenie, włącz muzykę, odśwież energię. Numer 10. Osoba próbująca naruszyć twoją prywatność. Chce wiedzieć za dużo. Wtrąca się tam, gdzie nie została zaproszona. Zadaje pytania, których nie powinna. Jung postrzegał to zachowanie jako nieświadomą próbę kontroli.
Ci, którzy nie potrafią panować nad sobą, próbują kontrolować innych. Zamykaj drzwi, udzielaj niejasnych odpowiedzi i jasno określ, że pewnych granic nie wolno przekraczać. Jeśli ją to drażni, to dlatego, że chciała dostępu, a nie kontaktu. Twój dom jest święty, a ci, którzy tego nie szanują, nie zasługują na to, by tam być. Jeśli oglądając ten film pomyślałeś o kimś, podziel się nim z tą osobą, która również potrzebuje otworzyć oczy. I komentarz. Zło nigdy nie zatriumfuje nad dobrem. Nie zapomnij kliknąć przycisku Lubię to i zasubskrybować kanał. I zanim zapomnę, zostawiłem na ekranie jeszcze jeden film, który na pewno Was zainteresuje. Kliknij tutaj, a zobaczymy się po drugiej stronie. Do zobaczenia później.